Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival i w dzisiejszym odcinku wracamy w końcu po 11 miesiącach na Kosmowice i w tym odcinku pokażę Wam, co się zmieniło przez te 11 miesięcy na tych Kosmowicach, więc przejdźmy już do odcinka. A więc tak, pierwsza rzecz, jaka zmieniła się na Kosmowicach, to są ścieżki. Ścieżki kiedyś były piaskowe, a teraz są z kamienia, tak jak widzicie. Ale najważniejsza rzecz, jaka tutaj w tym miejscu, gdzie teraz stoję, się zmieniła, to jest nowa budowla, czyli mój dom, który zbudowałem jakiś czas temu. Jest to dom w takim właśnie, jak widzicie, stylu takim nowoczesnym. Jest to taka willa, która może Wam przypominać też dom z Danielowic, które były 2 lata temu. Więc jak chcecie, to możecie w komentarzu napisać, jak Wam się podoba ten dom. A ja przejdę już w sumie do środka, bo na zewnątrz nie ma, oprócz tego przodu, to nie ma nic takiego ciekawego. A więc tak, pierwsze jak wchodzimy, mamy tutaj taki właśnie salon. Mamy tutaj zasłony z banerów zrobione, tutaj mamy taki regał z biblioteczek, tutaj mamy kanapę, mamy kominek, ender chesta, taki stół, który właśnie robiłem też na w sumie poprzednim odcinku na Wigilię. No to tutaj sobie właśnie taki stół zrobiłem w domku. Tutaj mamy zejście do magazynu i ten magazyn był wcześniej w wieżowcu. Ja go po prostu skopałem i przeniosłem tutaj. Zaraz Wam pokażę ten magazyn. Ale w sumie nie mam co pokazywać, bo on wygląda identycznie jak wyglądał tam pod wieżowcem. Ale też Wam zaraz pokażę. I dobra, jeszcze przejdźmy tutaj do pokoju po lewej stronie i dopiero na górę przejdziemy tam. A więc tak, tutaj mamy takie pomieszczenie ze stanowiskiem po prostu. Zwyczajny taki fotel gamingowy trochę i mamy laptopa z klawiaturą i myszką. I w sumie w tym pokoju już nie ma nic takiego ciekawego, więc tutaj sobie zamkniemy drzwi i możemy iść na górę. Na górze mamy tutaj taki wielki korytarz i tutaj mamy na razie pusty pokój, jak widzicie, ale tutaj mamy już nie taki pusty, bo tutaj jest moja sypialnia, która na razie ma tylko niestety samo łóżko, bo po prostu nie miałem pomysłu na jakiekolwiek meble tutaj do tej sypialni, ale łóżko jest gotowe, więc mamy taki po prostu regał z łóżkiem. No i też możecie napisać, jak Wam się podoba. Ogólnie po prostu ocencie w komentarzu cały ten domek i w środku, i z zewnątrz w komentarzu. A więc dobra, w tym moim domku już nie ma co pokazywać. I magazyn to na razie nie będę pokazywał, bo w sumie no, wygląda identycznie jak wyglądał pod wieżowcem, więc no nie mam co pokazywać, tak jak mówię. Ale kolejna rzecz, która ostatnio powstała, to jest dom Franka, bo Franek miał wcześniej tam dom i tam w ogóle daleko na swojej górze, której nawet stąd nie widać. Ale postanowił sobie zbudować kolejny dom, w sumie już trzeci, ale tutaj to już taki wypasiony naprawdę dom. Tak właśnie on wygląda, też możecie napisać, jak Wam się podoba w komentarzu.
I no w środku tam chyba skończył, nie wiem, może nie jest skończony, nie wiem tego, ale no po prostu tutaj ma u góry sypialnię, no i na dole pod spodem tam ma też jakiś tam magazyn sobie zaczął robić, zaraz wam pokażę. Tutaj ma normalnie zejście, tu ma jakieś kotły, a tutaj ma normalnie spadek w dół. No i tutaj jest jeszcze nieskończony magazyn, więc no nie ma tutaj za bardzo co pokazywać, same skrzynki, w sumie ja też mu pomagałem trochę to robić. No ale jak widzicie, jeszcze nie skończył tego magazynu, jeszcze trochę roboty tutaj ma. No i ma też windę wodną właśnie, jak widzicie. Dobra, więc przejdźmy do kolejnej budowli. Mój wieżowiec to niby było widać na odcinku z dekorowania świątecznego w tamtym roku. No ale nie było go tak bardzo widać, trochę było widać, trochę nie. Więc mogę wam w sumie pokazać, jak on wygląda w środku. W środku tutaj jest na pierwszym piętrze w sumie parterze recepcja. No i na kolejnych piętrach mamy różne takie sypialnie i tak dalej. Tu kolejne piętro, no to jest takie szklane. One są tak na zmianę. Tutaj jest szklane, później jest wyżej znowu takie drewniane. I tutaj jest piecykarnia i tak w kółko szklane, drewniane, szklane, drewniane. No i jak widzicie, w większości ten wieżowiec jest skończony w środku. Nie będę całego pokazywał, bo jest trochę tych pięter tutaj w tym wieżowcu. No ale jest naprawdę fajny i ładny. Ale jak możecie zauważyć, czego tutaj nie ma? Nie ma tutaj właśnie góry i dlatego też w sumie nie nagrywałem większość czasu, bo w wakacje, przez całe wakacje skopywaliśmy tą górę, która tutaj była. Oczywiście to nie jest ta góra, co jest tam domek Franka, tylko ta góra, która tutaj była właśnie za moim wieżowcem i za domem Tomka. Nie ma całej góry, bo skopywaliśmy ją chyba z 4 albo 5 miesięcy. Oczywiście z pomocą beaconów, więc no tutaj nie ma nic na razie, bo dopiero skończyliśmy to skopywać, wyrównaliśmy tutaj teren, daliśmy grass blocka i nie ma tutaj nic takiego ciekawego na tym terenie jak na razie. Nic nie zbudowaliśmy, ale już z daleka możecie zauważyć, że tam jest kolejny wieżowiec i to jest wieżowiec Ami. Ami sobie właśnie zbudowała wieżowiec, którego nie było tutaj wcześniej, dlatego właśnie go pokazuję. No i ten wieżowiec też ma tam na każdym piętrze są jakieś piecykarnie, enchanty, jakieś farmy ze zwierzętami. No w środku to w sumie nie ma co pokazywać, też jest ładny oczywiście. No ale z zewnątrz robi największe wrażenie, bo w sumie to jest najwyższy wieżowiec na Kosmowicach. Więc no w środku nie będę wam pokazywał, w innych odcinkach na pewno zobaczycie, jak będę po prostu przez ten wieżowiec przechodził.
Dobra, kolejna rzecz. To tak, właśnie ostatnio zniknął skin, nie wiem dlaczego Ami. Mówiła mi, że po prostu ona chyba sobie go skopała, ale zbuduje od nowa, więc dobra, nieważne. Ale w tym miejscu były schody do farmy trzciny i tych schodów nie ma, bo po prostu zrobiłem tutaj windę wodną, no i tam na dole jest ta trzcina, którą pokazywałem jakiś czas temu. Kolejną rzecz to oprócz domu Gromotnika, który ma tutaj, to Gromotnik sobie zbudował dom w stylu takim trochę japońskim, więc pokażę wam od przodu, jak to wygląda. Tutaj sobie postawił takich pillagerów i tu ma taką wielką bramę, no i po prostu domek, a tam ma farmę jakąś trzciny czy coś. To nie jest ważne, ale tutaj ma taki właśnie domek. Tutaj niby coś miał robić chyba, jakieś podziemia, ale teraz podziemia jednak sobie chyba robi, no tutaj właśnie w górze Franka sobie zrobił taką wielką dziurę i tutaj zrobił sobie schody. Tu będzie miał ogólnie magazyn. Jak widzicie, tam stoi beacon, bo ostatnio to kopał. Na razie tu w sumie nic nie ma oprócz enchantu i tego beaconu. No i chyba właśnie w tamtą stronę będzie ten cały jego magazyn. No ale na razie to nie jest skończone, dopiero zaczął. No ale całkiem ładnie mu te schody, przyznam, wyszły. Teraz możemy w sumie przejść do kolejnej rzeczy, też troszkę oddalonej od Kosmowic, czyli terenu, na którym Ami sobie zbudowała dom. Doleciałem tutaj i ogólnie Ami sobie tutaj wyrównała teren, bo miała budować taką wielką willę tu w tym miejscu. No i w końcu tą willę zaczęła budować i w końcu to ją zburzyła. Więc po prostu no, został ten teren i sobie w tym miejscu zbudowała taki też właśnie ładny, nowoczesny dom. Tutaj ma normalnie taką jakąś rzeczkę, tutaj ma wejście. Chyba w środku nie jest zbytnio skończony, no ale tutaj ma takie schody. Tu ma chyba właśnie, o, sypialnię tutaj ma. Tutaj u góry w sumie tutaj oprócz tego, oprócz tej sypialni to nic nie ma, ale tutaj ma taki taras, balkon. Dobra, lecimy na dół. Na dole to ma tak, tutaj ma kuchnię jakąś, nawet ładną. Co tutaj jeszcze jest? Tutaj ma taki salon z telewizorem, w sumie taki, to bardziej takie kino domowe trochę, bo tutaj takie głośniki w ogóle. No fajny pomysł miała na to. Tutaj jest jakieś jacuzzi, też rzeczka, przejście gdzieś tutaj do tyłu. O, tego to nawet nie widziałem. Tutaj jest jakieś takie fajne auto. No naprawdę fajny pomysł miała na to. W ogóle tego nie widziałem prawie, bo z daleka tylko widziałem ten domek, więc pierwszy raz w sumie to widzę i wy też pierwszy raz to widzicie.
I tutaj też ma taki ogródek, na którym ma takiego grilla. Ma pełno tych właśnie tutaj leżaków, jakieś jacuzzi w tym miejscu, tutaj jacuzzi, tam na górę ma wejście i u góry ma jakieś tam parasole i też leżaki. No ogólnie to fajny, fajny pomysł. Miała być tutaj inna willa, miał być inny dom, no ale ten też jej fajnie wyszedł i nawet może lepiej niż tamten, nie wiem. Dobra, więc lećmy po prostu do kolejnej rzeczy. Dolatuję teraz właśnie, jak widzicie, do wioski i to jest wioska, która była tutaj od samego początku na Kosmowicach, za skinami naszymi. I ogólnie jeszcze ścieżka nie jest zrobiona, ale cała wioska już jest zrobiona. Poprzerabiane są domki właśnie na takie, jak widzicie. Na razie tutaj villagerów nie ma, bo wszystkie praktycznie poginęły, ale villagerów z innej wioski sprowadzimy, więc będą villagerzy. No i na razie w środku jeszcze nie są porobione te domki, ale z zewnątrz już są wszystkie przerobione, też są dodane, bo niektórych domków tutaj nie było, jak na przykład tego domku nie było, tego domku tutaj nie było. No w większości tych domków nie było, po prostu zostały niektóre wyburzone i przerobione, albo po prostu dobudowane inne, więc no wszystkie domki są praktycznie podobne, no ale moim zdaniem są ładne, więc ja je robiłem oczywiście z kosmowiczanami i no w tych domkach nie ma nic szczególnego, więc lecimy stąd, ale w sumie ten domek, który jest w tamtym miejscu, jest moim zdaniem najładniejszy. Za wioską jest tutaj teren wyrównany, bo ja miałem sobie budować coś, ale jeszcze w sumie nawet nie wiem co, jakiś projekt. Na razie tam są moje borówki, więc nie ma co pokazywać. No i ten dom jest w sumie taki najładniejszy, więc tutaj chyba będzie mieszkał jakiś po prostu villager, który, nie wiem, będzie miał dobre jakieś enchanty czy coś. Ale na razie villagerów nie ma, bo tak jak mówię, wszystkie poginęły. Tutaj Ami też w swoim starym domku zrobiła sobie też podziemia, których ostatnio jak pokazywałem całe Kosmowice, do tych podziemi nie było. Była tutaj tylko taka jedna dziura, po prostu jeden blok wykopany i tyle. A teraz sobie zrobiła tutaj podziemia. Te podziemia oczywiście no nie skończyła, bo później właśnie zaczęła projekt tam no, równać ten teren i w ogóle. No ale tutaj sobie porobiła arbuzy, miała też tu magazyn zrobić. No ale chcę to pokazać, bo to jest jednak zmiana, która właśnie jest tutaj na tych Kosmowicach. Tam ma zejście do kopalni. A oprócz Ami domku to tutaj w tym miejscu zgadnijcie, co tutaj może być takiego w tej wodzie. W tej wodzie jest, jak widzicie, takie jakby, nie wiem jak to nazwać, takie oko. I to jest tajna baza GD. Tylko gdzie tu się to wchodziło? Bo sam zapomniałem. O, tutaj się wchodziło, zaraz wam pokażę. Tutaj zrobił sobie takie zejście i jest.
Właśnie jego taka baza, niby tajna, ale nie tajna, bo w sumie każdemu o tym powiedział, że ma tą bazę. No i tutaj nie ma na razie żadnych itemów, no ale sobie taką właśnie bazę zrobił. Tajna no to nie jest za bardzo, bo każdy ją widzi i każdy ją już po prostu widział. No ale fajnie zrobił, ładnie, w fajnym takim netherowym stylu. I w sumie w tej bazie to już chyba tyle, chyba że o czymś nie wiem. Może coś jeszcze tu tajnego jest, ale ja nie wiem, więc na razie stąd wychodzę. I w sumie jeszcze wam mogę pokazać też ten mój magazyn, bo sobie przypomniałem, że tam zrobiłem w tym magazynie też enchant, którego nie było. Bo ogólnie no magazyn to wygląda tak, jak tam wyglądał pod wieżowcem. Oczywiście już sobie porobiłem te wszystkie ramki, podświetlane i tak dalej. No i tutaj były po prostu drzwi, był taki enchant brzydki i wyburzyłem te drzwi i zrobiłem właśnie taki enchant, jak widzicie. Mam tutaj kowadła, enchant, ender chesta, no i wszystko tak ten zrobione fajnie. Tutaj jakiś lapis, tutaj nic nie ma. I tutaj po tej stronie na razie zrobiłem taką mini piecykarnię. Może w następnych odcinkach będę właśnie robił tutaj taką dużą piecykarnię. Tutaj na razie nic nie ma, bo wcześniej tutaj pod wieżowcem to tutaj było łóżko, ale na razie nie zrobiłem. No i tutaj jest po prostu piła postawiona, jakbym potrzebował. I tak to w sumie magazyn to wygląda tak, jak wyglądał wcześniej. Największym projektem i najgrubszą rzeczą to moim zdaniem właśnie jest ta góra, bo ją naprawdę bardzo długo skopywaliśmy, praktycznie w sumie to całe wakacje. Przed wakacjami zaczęliśmy chyba w kwietniu skopywać i kopaliśmy ją aż prawie do teraz, gdzieś tak do połowy października ją kopaliśmy. No oczywiście nie codziennie, bo tak to byśmy ją o wiele szybciej skopali, no ale też było tu mega dużo bloków, mega dużo kopania i tak dalej, więc no trochę było roboty z tym. I wszystkie bloki, które z tej góry jakby były skopane, to są tam pod wieżowcem właśnie, gdzie był mój magazyn w skrzynkach, więc cały kobyl, cały dirt po prostu z tej góry został, więc tego jest masę, tam jest mega dużo skrzynek. Nie będę wam teraz pokazywał i was zanudzał, no ale po prostu jest tam mega dużo budulca i tak dalej. I jeszcze zapomniałem wam pokazać, że tylko muszę sobie oczywiście zjeść, bo nie mam tego, nie mogę biegać. Jeszcze za domem Franka powstał taki jakby ogród, który właśnie Franek sobie zrobił, taką fontannę sobie zrobił. No i tutaj jakieś bambusy posadził i drzewa i tak dalej. No ładnie to wygląda, taki ogród. Tu za moim domkiem na razie jest po prostu takie puste miejsce. Też miałem w planie sobie robić ogród, ale nie wiem, czy zrobię. Się zobaczy w przyszłości, bo teraz na razie to by trzeba tutaj porobić ścieżki, gdzie była ta góra i w ogóle coś zacząć tu budować, bo jest mega, tak mega brzydko i mega płasko tutaj na tej górze.
No w sumie to już nie jest góra, ale ja tak mówię, bo po prostu już zawsze tu była góra i wiecie, przyzwyczaiłem się. Jak ktoś pamięta tą farmę, która powstała w sumie na początku Kosmowic, to na początku ona tutaj inaczej troszkę wyglądała, bo tutaj nie były świerkowe pnie, tylko były takie dębowe. I tutaj była normalna taka zagroda z płotków dla krów i dla świń. Teraz została przerobiona troszkę. Są z obydwu stron zrobione jakby przejścia, można z obydwu stron przejść tutaj. No i jest tak troszkę przerobiona, moim zdaniem ładniej ta farma cała. No i zostały też dodane buraki, bo wcześniej tego nie było, czy tam marchewek chyba nie było, czy buraków, już nie pamiętam. No i w sumie to już na tych Kosmowicach praktycznie to tyle się zmieniło. Nie wiem, czy ta wyspa była, jak nagrywałem 11 miesięcy temu. Jeśli jej nie było, to właśnie pokazuję wam. Tą wyspę zrobił Gromotnik, miał tam coś robić na niej, a w końcu nie zrobił, więc na razie sobie taka wyspa wisi. Więc to już będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subika na tym kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku.